Zapraszamy na magazyn Ola Polonia, Polacy w Brazylii i w Ameryce Południowej. Dziś w programie Święto Matki Boskiej Częstochowskiej w Brazylii. Upamiętnienie chrztu pierwszego Polaka w Brusque. Peruwiańska wycieczka do Machu Picchu.
My mocno dzisiaj ucieszne, taki ładny dzień, taka ładna festa, taka wszystko wielkie, wszystko duże. I my jesteśmy Polaki. Nasze dziadki, nasze babki przyjechali z Polski i my do dziś gadamy po polsku.
O tym, jak ważna dla potomków Polaków w Brazylii jest wiara, przekonaliśmy się już wielokrotnie. Kolejny na to dowód znaleźliśmy w doskonale Państwu znanej Aurii. dziewięćdziesiąt procent tego niespełna czterotysięcznego miasteczka, w którym polski jest od kilku tygodni językiem urzędowym, to Polacy. Święto Matki Boskiej Częstochowskiej to dla nich co roku wyjątkowe wydarzenie.
Ważne, mocno ważne to święto dzisiejsze jest, mocno ważne. Święto naszej Matki Boskiej, co z Polski Polaki przywieźli, Matka Boska Częstochowska z Jasnogórna.
W naszej parafii Święto Matki Boskiej Częstochowskiej obchodzimy piętnastego sierpnia. Jest to dla nas dzień wolny od pracy. Święto łączy ze sobą wszystkich z naszej parafialnej społeczności, którzy pochodzą z czterech różnych miejscowości. Od rana po mieście jeździła zmotoryzowana procesja i odbyło się święcenie pojazdów. A po święceniu odbyła się msza święta, po niej obiad i inne atrakcje. Było dużo muzyki, radości i dobrej zabawy dla wszystkich, zaczynając od dzieci, a kończąc na już nieco starszych.
Jest to bardzo ważny dzień dla mieszkańców Aurii, ponieważ Matka Boska Częstochowska jest patronką naszego miasta. W kościele znajduje się przywieziony przez pierwszych emigrantów obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, który demonstrowany jest podczas procesji. Podczas pobytu w Polsce odwiedziłam kościół Matki Bożej w Częstochowie. Od tamtej pory moja wiara się umacnia.
Święto przywędrowało do nas wraz z osadnikami polskimi w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Ich podróż do Brazylii odbywała się pod opieką Matki Boskiej. Emigranci zawsze nosili przy sobie jej obraz. Gdy stracili wszystko, mogli liczyć na jej opiekę. Już ponad sto lat temu poświęcali się budowaniu kaplic, żeby wspólnie z innymi rodzinami mogli się w nich modlić. Aż w roku tysiąc dziewięćset czternastym staliśmy się parafią. W tej okolicy kult Matki Boskiej zawsze odgrywał ważną rolę, bo każdy potomek Polaków żywi do niej zamiłowanie i wielki szacunek. Wiara nas spaja, spaja rodziny w modlitwie. Poprzez Matkę Boską zbliżamy się do Syna Zbawiciela i Odkupiciela. Dlatego tak radośnie obchodzimy ten dzień i wyrażamy swoją wdzięczność. Tym bardziej, że jesteśmy po dwóch latach pandemii.
Podczas tych dwóch lat organizowanie procesji było niemożliwe, a fakt, że w tym roku możemy się wszyscy zebrać w obecności Matki Boskiej, jest dla nas ogromnym źródłem radości i powodem do dumy.
Przyszłam tutaj, bo bardzo lubię polski folklor i kulturę. Jest to też sposób promowania miasta i całego kraju. Mam pochodzenie polskie ze strony ojca. W domu dziadka często słyszy się język polski. Są to głównie przywitania, jak na przykład cześć, dobranoc. Uczęszczam również na zajęcia języka polskiego. Uważam, że mieszkańcy Aurii od dawna noszą w sobie tradycje polskie, o które dbają i pokazują je światu.
Katolicyzm od zawsze jest obecny w rodzinach o polskim pochodzeniu. Jest to bardzo widoczne. Można spotkać wiele rodzin, które chodzą razem do kościoła. Ojcowie, dziadkowie, dzieci i wnuki. Wszyscy razem, złączeni jedną katolicką wiarą, którzy celebrują święto Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła i nas wszystkich.
A będę się modlić i, i odpocząć, bo, bo się, jak to mówię, trzeba pracować, jak się nie przyjdzie do kościoła. Moje dziadki przyjechały z Polski i moja mamusia już się później narodziła w Brazylii. A później tak się tutaj roz, zasiedli w tej, na, na, na tej ziemiach, co należą tutaj do, do parafii. I tak do tej pory jesteśmy. I my od matki jesteśmy mocno polskie i od ojca polskie, mocno polskie pamiętają, pamiętam i używam wszystkiego polskiego, śpiewam po polsku. Jak nieraz coś, jakieś pieśni, my nauczone od, od babci i od ojców, święty różaniec odmówić. Jak nie codziennie, jak nie do kościółka na mszę, to na kolana wszystko i paciurek z ojcem, z matką w domu się mówiło. I takie tradycje później miałam. Z moimi dzieciami się modlili po polsku, różaniec uczyłam po polsku. Dopiero przeszły na brazylijskie modlitwy moje dzieci, bo w szkoły polskiej nie było. To, to później jak one się nauczyły po brazylijsku, to córka mnie mówiła, mamusio, chyba musimy teraz różaniec inaczej mówić, bo my musimy katechizm brazylijski. Miała dziewięć lat, dziesięć, ona już różaniec brazylijski mówiła.
Uważam, że obchodząc to święto pokazujemy, że wszyscy jesteśmy bardzo wdzięczni. Angażuje się duża liczba osób. Są to ludzie pomagający w przygotowaniach, ludzie zajmujący się pieczeniem tradycyjnego polskiego chleba, który zawsze cieszy się ogromną popularnością. Każdy poświęca swój cenny czas. Jesteśmy za to wszystko bardzo wdzięczni. Jesteśmy wdzięczni za wkład tych, którzy tu pracują, zajmują się organizacją wydarzenia, czy po prostu do nas przychodzą celebrować ten dzień. Dlatego bardzo się cieszymy i dziękujemy Panu Bogu za tę przepiękną imprezę i przyjemnie spędzony dzień, który dał nam Pan, abyśmy mogli uczcić Matkę Boską i Jezusa Chrystusa.
Na wszystkich Polaków, co patrzą Ja chcę tak o lubię Polaków, lubię tę krew. Dużo razy przyjechali tańcować z Polski. My zawsze, nasze serce, nasze miasto, nasze bramy są otworzone, żeby odbierać y, ludzi z Polski tutaj do naszego kraju, do naszej Aurii Polski w Brazylii. Bardzo dziękuję i ja <laughs> mocno ucieszny. Matka Boska Częstochowska niech nas pilnuje.
Pamięć o polskiej historii jest bardzo ważna dla potomków polskich osadników w Brazylii, również w Brusque, które już po raz kolejny odwiedzamy z kamerą naszego magazynu.
Nie mam pochodzenia polskiego, ale od kiedy pracuję w Fundacji imienia Józefa Walendowski, zakochałem się w polskiej historii. Można tak powiedzieć, że w pewnym sensie jestem przybranym synem Polski. Historia naszego miasta zaczęła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy szesnaście polskich rodzin wypłynęło z portu w Hamburgu w stronę Brazylii. Przypłynęli do Itajaí, a później osiedlili się w Brusque, które wtedy nosiło jeszcze nazwę Kolonia Príncipe Dom Pedro. Te rodziny były pierwszymi polskimi osadnikami w Brazylii.
Primeiro é a, a história da nossa região,
W kolonizacji tego miejsca wzięło udział aż dwadzieścia trzy narodowości. Dużą liczbę stanowili emigranci z Polski.
praticamente Santa Catarina também, ela está fundamentada na questão da imigração.
Nasze miasto było ich pierwszym stałym miejscem pobytu w Brazylii. I to właśnie tu, według archiwum Kościoła katolickiego, został ochrzczony pierwszy potomek Polaków.
O nosso estado de Santa Catarina, ele
No dia vinte e cinco de agosto de mil oitocentos e sessenta e nove, foi batizado um menino que nasceu durante a viagem no vapor Vitória ao Brasil.
dwudziestego piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku ochrzczono chłopca, który urodził się podczas rejsu do Brazylii. Nazywał się Estawo Sieniowski.
O nome dele era Estevan Sienowski.
Ceremonia chrztu miała miejsce w obecnym kościele katedralnym.
Esse menino foi batizado no dia vinte e cinco de agosto de mil oitocentos e sessenta e nove pelo padre Gatoni, onde hoje é a nossa igreja matriz.
Właśnie dlatego ustaliliśmy tę datę, dwudziestego piątego sierpnia, jako dzień emigracji polskiej do Brusque i do Brazylii.
Por essa razão, nós consideramos o dia vinte e cinco de agosto o dia da imigração polonesa para Brusque e para o Brasil.
Projekt ustawy został uchwalony, a w ramach uczczenia tego faktu, który jest dla nas niezwykle ważny, postanowiliśmy upamiętnić datę rzeźbą autorstwa Davi Rodriguez, zatytułowaną Chrzest.
Isto é lei aqui em nossa cidade.
Została zaprojektowana i stworzona specjalnie na rocznicę stu pięćdziesięciu lat emigracji polskiej do Brazylii.
E para simbolizar este fato, que para nós é muito importante, nós decidimos então eternizar.
Chcieliśmy zostawić coś przyszłym pokoleniom, nie tylko dla potomków Polaków, ale też dla całej społeczności miasta.
e esse, esse reverenciamos ele através dessa escultura, que ajudou a melhorar e a diversificar a economia da nossa região de Brusque e de Santa Catarina.
Poprzez postawienie pomnika chcieliśmy uczcić, że miasto Brusque było kolebką polskiej migracji w Brazylii. Chcieliśmy docenić wkład polskiego narodu w rozwój i urozmaicenie gospodarki całego stanu Santa Catarina oraz to, że pierwszy potomek emigrantów polskich urodził się w Brusque.
Então, por isso a importância desse fato do primeiro, primeiro descendente de imigrante poloneses.
Jest to dla nas bardzo ważną częścią historii naszego miasta.
Już sama podróż do Peru jest przeżyciem, natomiast wizyta w najlepiej zachowanym mieście Inków, Machu Picchu, zapiera dech w piersiach. Miejsce to, położone ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza w otoczeniu gór, jest symbolem kultury i osiągnięć architektonicznych mieszkańców historycznego państwa.
Wrażenia są niesamowite, bo te budowle, ten układ cały, świątynie, zwłaszcza wyrzeźbione w kamieniach, ścieżki, schody zbudowane praktycznie nad przepaściami, lokalizacja tego miejsca, dopasowanie budowli właśnie do terenu, wykorzystanie każdego kawałka, żeby to skomponować jedną spójną całość, no robią olbrzymie wrażenie. I widać geniusz tych ludzi, którzy to nad tym myśleli, którzy to budowali. Nie? Inkowie i ich przodkowie wcześniej, bo to historia Peru to nie tylko Imperium Inkaskie, ale to są cztery tysiące lat innych kultur, które były przed, przed Inkami, doprowadziły kształtowanie, budowlę, pracę w kamieniu, można powiedzieć, że praktycznie do perfekcji.
Jest to absolutnie wyjątkowe miejsce o wyjątkowej energii, o wyjątkowo bogatej kulturze i historii
I całkiem innym klimacie.
i całkiem innym klimacie.
Tak, w Polsce, w Europie lato, a my mamy sezon zimowy. Co prawda w ciągu dnia, jak jest słońce, to jest całkiem fajnie, ale noce schodzą do zera, a nawet poniżej zera.
Świetnie się tutaj czujemy. Tutaj też trafiliśmy wiele miesięcy temu i chyba można powiedzieć, że zakochaliśmy się w tym miejscu.
O tak.
Z kamerą naszego magazynu przemierzyliśmy tę samą trasę, którą z pielgrzymkami do położonej w górach świątyni chodzili niegdyś Inkowie.
Przy tym małym domku widać wielki kamień, który był ołtarzem, na którym pielgrzymi składali ofiary, aby mogli wejść do świątyni. A prawdziwymi tak zwanymi obrońcami, stróżami świątyni są te wszystkie góry tutaj.
Nic tu nie jest przypadkowe. Okalająca górę rzeka to odzwierciedlenie drogi mlecznej, a budowle, których ruiny można tu dziś zobaczyć, symbolizowały gwiazdozbiór. Na terenie pięciu kilometrów kwadratowych jest aż sto czterdzieści budowli z jasnego granitu. W oczy turysty rzucają się też stopnie, których jest tysiąc dwieście.
I tutaj jak przechadzamy się tymi e, uliczkami, to czuć, czuć tą historię wręcz pod stopami. E, są ogromne granitowe bloki, które budują tutaj ulice, fundamenty domów. To wszystko jest, przetrwało.
Fascynująca siedziba Inków przez wieki była ukryta w górach Peru. Kiedy w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku Hiszpanie podbili pobliskie miasto Cusco, do odizolowanego wzgórzami i dżunglą Machu Picchu dotrzeć nie zdołali. Zrobił to prawie czterysta lat później, w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, amerykański profesor Hiram Bingham. To on nadał miastu nazwę Machu Picchu, co w języku keczua, którym posługiwali się Inkowie, znaczy stary szczyt.
Co ciekawe, o czym jeszcze nie wspomnieliśmy, to to, że jest wiele polskich grup archeologicznych, które właśnie tutaj na górze Machu Picchu i w okolicach robią swoje badania.
W tym roku mija szesnaście lat, od kiedy mieszkam i pracuję w Peru. Moja przygoda z Peru, można powiedzieć, i z Machu Picchu zaczęła się w roku osiemdziesiątym pierwszym, gdy miałem pięć lat. I mój wujek podarował mi Atlas Świata, w którym były bardzo ładne mapy geograficzne, zdjęcia, góry. I pamiętam, że wtedy, w tamtym czasie bardzo mocno jakby wywołało na mnie wrażenie budowlę Machu Picchu. Więc w pewnym momencie podjąłem decyzję o tym, żeby przyjechać do Peru, poznać ludy z Ameryki Południowej, głównie z Peru, z dżungli, ale też, jak się później okazało, z gór. W dwa tysiące szóstym roku przyjechałem tutaj właśnie z wyprawą językoznawczą, z zamiarem dokumentowania plemion indiańskich, słabo zbadanych. W międzyczasie miałem ponad trzydzieści wypraw właśnie po różnych terenach Peru. Obecnie pracuję przy projekcie wydawniczo takim naukowym o największych odkryciach archeologicznych w Peru, gdzie w postaci takiej encyklopedii jest przedstawiana historia Peru na podstawie wykopalisk archeologicznych. Pracujemy z najlepszymi archeologami peruwiańskimi, ale też zagranicznymi, którzy pracują w Peru.
O Machu Picchu wiele już wiadomo. Badacze ustalili, że część miejska była, zgodnie z inkaską tradycją, podzielona na dwie części, wyższą z najważniejszymi budynkami i świątyniami oraz niższą, mieszkalną. Okalały je specjalnie stworzone w górach tarasy rolne, źródło pożywienia. W czasach swojej świetności były ponoć zamieszkiwane przez ludność z wyższych warstw społecznych. Ale z pewnością nie wszystkie tajemnice tego miejsca zostały odkryte.